Siema, z tej strony xFreddy. W tym odcinku będziemy zerować Lecha Free. Z góry dziękuję każdemu widzowi, który mnie subskrybuje, lajkuje moje filmy. Nic nie jest oszukane, jak widać wszystko będzie otwierane pod nadzorem komisyjnym. Lech Free jeszcze raz pokażę, że zamknięte elegancko. No i co? Trochę się stresuję, bo nie wiem, czy dam radę. Dla nowych widzów to zostawcie suba, łapeczkę w górę i dzwoneczek, ja tu. O! I lecimy. Wasze zdrowie. Jak widać, sama pianka została. Widzowie, ale mi się odjebała, została resztka, więc lecimy dalej. Wypite. Została sama pianka, więc S. Pozdrawiam fanów.